Ale to jest poważna sprawa.
To prawda, to prawda. Ale Warszawa na Państwa ekranach w tej chwili. Bardzo mokro w stolicy, zresztą w większości kraju. Także za chwilę będziemy przenosili się w takie tereny bardziej... Nie chciałem powiedzieć mokre, bo mokro to jest wszędzie, <laughs> ale morskie to na pewno. Moi goście już siadają, a są nimi Artur Szklarz, zwany Zamydlaczem. Dzień dobry, żeglarz.
Dzień dobry.
Oraz Marek Horczyczak, zwany Markiem...
Docent, doktor habilitowany.
Tak, profesor pogody. Marek Horczyczak, zwany Horczyczakiem Markiem zresztą. Witam panów. Panowie, spotkaliśmy się tu, aby porozmawiać o ziemi Franciszka Józefa, a właściwie rejsu do tej ziemi. <laughs> Zacznijmy od tego, gdzie to jest.
No to jest na północy.
Daleko.
Daleko.
No dobrze, a tak trochę bardziej ściśle?
A tak naprawdę to nieco dalej od Spitsbergenu na północny wschód.
Mhm. I po co się tam płynie?
Po co się tam płynie? No to bym musiał zacytować jednego ze znamienitych wspinaczy himalaistów, który jak go zapytali, po co pan łazi po górach, to odpowiedział, bo są.
Aha, bo tam trochę zimno chyba jest, prawda?
Znaczy tak, zimno, ale ostatnio jest cieplej i prognozy są takie, że obecnie jest znacznie cieplej, dlatego da się.
Skąd pomysł na wyprawę?
Pomysł na wyprawę to jest drugi etap pewnego dużego przedsięwzięcia, tak zwane, nazwijmy to próba generalna, bo to główne przedsięwzięcie będzie szło nieco dalej, ale na razie jeszcze <laughs> nie chcę mówić gdzie, po co i na co.
Mhm.
I to jest taka próba generalna, która już da odpowiedzi na to, co można, jak można i jak daleko można.
Mhm. A przy okazji pan się dołącza. Polska Akademia Nauk.
Tak, to znaczy może nie tyle dołącza, ile współpracujemy, o może w ten sposób. Współpracujemy dlatego, że jest to w ramach takiego projektu Citizen Science, czyli każdy obywatel może zostać naukowcem. Czyli jak już gdzieś płynę w miejsca ciekawe, gdzie nawet ekipy naukowe nie dochodzą, no to warto to wykorzystać. Stąd ta współpraca.
Przy okazji będą przeprowadzane badania, które pomogą nam co zaobserwować.
No, będzie badana temperatura wody, zasolenie wody, siła wiatru, prądy i tak dalej. No, wszelkie obserwacje, które pomogą sprawdzić i zrobić jakieś podsumowanie, jak zmienia się klimat, jak zmieniają się dotychczas, powiedzmy, znane kierunki wiatrów, ich siła, prądy. No i jaki to ma wpływ i czy ma to wpływ, tak, na klimat, jaki ma to wpływ i na pogodę. No i dzięki temu można będzie też trafniej, lepiej prognozować, tak, znając jakieś czy zmiany, czy anomalia, które się pojawiają. No to będzie taki, to jest takie połączenie, stąd też i moja obecność tutaj, bo to jest takie połączenie kilku idei.
Ponieważ Artur przy okazji niejako tego rejsu przeprowadzi ileś tam badań, na ile oczywiście to będzie możliwe. Przede wszystkim stwierdzi, jak daleko można dopłynąć o tej porze roku, jak wygląda pokrywa lodowa na przestrzeni lat, jak to się rozwija, czy ona topnieje, czy jest duża, mała i tak dalej, czy w ogóle da się tam dopłynąć, tak jak powiedział.
Jak się zmienia?
I te badania będą wykorzystywane, ta wiedza, właśnie przy prognozowaniu pogody, przy prognozowaniu warunków rejsu.
Właśnie, jak to się przekłada na budowanie, na tworzenie prognozy pogody? Czy to jest jakby duży wpływ tego typu badań, czy to on jest raczej cząstkowy, czy są jakieś proporcje w ogóle policzalne w tym przypadku?
Jest bardzo duży, dlatego że tego typu inicjatywy są niezwykle ważne, dlatego że im więcej punktów, z których mamy dane, im więcej punktów, z których docierają informacje, które można zebrać i zanalizować, no tym bardziej szczegółowa staje się ta nasza mapa pogody, tym bardziej szczegółowo można brać pod uwagę różnego rodzaju zjawiska, które towarzyszą.
Czyli efekt synergii po prostu.
Tak. No a i stąd też to zainteresowanie Polskiej Akademii Nauk. No a my jesteśmy żywo też zainteresowani, dlatego że jako redakcja Polsatu będziemy starali się zapewnić ochronę pogodową i meteorologiczną dla kolegi płynącego samotnie.
Tak jest. Bo my również współpracujemy.
To ja wiem, ale chciałem, żebyście to wy powiedzieli. <laughs> Ile będzie trwał rejs?
Planowane jest mniej więcej na 2 miesiące. To zależy wszystko od tego, głównie zależy od tego, jaki będzie stopień zalodzenia tamtych rejonów. Choć jak ostatnio byłem na konferencji Instytutu Oceanografii Polskiej Akademii Nauk, to mówiono o tym, że w tym roku stałego lodu aż po ziemię Franciszka Józefa nie było. Więc jest duża szansa, że latem można bardzo daleko dopłynąć.
A jaka to jest odległość?
Stąd?
Tak. Czy może nie z Warszawy, ale z wybrzeża.
Stąd to jest jak... Z Bałtyku to jest jakieś mniej więcej około 3000 mil.
I ile to powinno trwać? 2 miesiące, tak? I to jest tam i z powrotem.
2 miesiące. Tam i z powrotem.
Tam i z powrotem, aha.
Miesiąc w jedną, miesiąc w drugą. Mniej więcej oczywiście.
A jakie są niebezpieczeństwa? Bo o pokrywie lodowej, tudzież w tego typu niespodziankach, no to możemy się domyślać. A inne?
No, począwszy od mojej osobistej fizis, <laughs> skończywszy na sprawności sprzętu, poprzez wszystkie rzeczy, przed którymi, mam nadzieję, właśnie kolega Marek będzie mnie chronił.
Mhm. A jak kondycja?
10.
W skali Beauforta. Dobrze, jeżeli mówimy o łodzi, która potrzebna jest na taką wyprawę, to to jest jakaś specjalnie zaprojektowana łódka, czy to jest taka standardowa, którą można spotkać na przykład gdzieś w jakiejś marinie na Bałtyku?
Nie, jest to standardowa łódka, którą można spotkać na marinie. Zresztą cały ten projekt polega na tym, że no oczywiście ona musi być przysposobiona, to nie ma takiej siły. Niemniej jest to łódka, która była swego czasu robiona seryjnie. I cały ten projekt polega na tym, żeby to nie budować jakichś specjalnych Bóg wie czego, a właśnie na takim czymś, co jest dostępne no niemal dla każdego, powiedzmy to.
Mhm.
Oczywiście ona musi być troszeczkę przysposobiona,
To znaczy, co musi mieć?
no musi być trochę wzmocniona, wyposażona w sprzęty, szczególnie dotyczące ratownictwa, bezpieczeństwa, bo to jest jakby główna rzecz. No i łączności.
No właśnie, bo to jakoś musicie się porozumiewać, tak?
No musimy właśnie.
Musimy, tak.
Jeżeli mówimy o tego typu wyprawach, to dlaczego samotnie, a nie na przykład z kimś? Nie byłoby łatwiej, bezpieczniej, przyjemniej?
Jakby to powiedzieć i nie skłamać? Dlaczego samotnie? No znowu można by odpowiedzieć, bo tak, nie?
Jak z tym alpinistą, tak?
Jak z tym alpinistą, ale ja myślę, że to jest kwestia, no, ludzie mają różne swoje, nazwijmy to, Monteveresty.
Chodzi o wyzwanie.
Chodzi o wyzwanie, tak, bo to poza tym wymiarem, nazwijmy to naukowym, jest wymiar czysto sportowy.
Mhm.
W tym akurat wypadku, czyli wyprawy do ziemi Franciszka Józefa treningowy, aczkolwiek ten trening już jest wysoko postawiony, niemniej to chodzi o to, o sprawdzenie.
A długo się przygotowuje taką wyprawę?
Czy się długo przygotowuję? Moja wyprawa składa się z trzech etapów. Pierwszy etap zrealizowałem w 2007 roku. No więc czy długo?
Mhm. Start jest dokładnie kiedy?
No albo w tym roku na przełomie sierpnia, września, albo w przyszłym. Wszystko zależy od tego, bo wszystko już mamy, jednego elemenciku brakuje.
Przełom sierpnia, września, to jakie warunki w tamtych okolicach?
Powinna być bardzo łagodna pogoda, tak? Czyli jakby minimalna ilość sztormowej, sprzyjające wiatry. No ale pogoda jest żywym organizmem i to może być tak, że w tym roku jest czy brak lodu, brak pokrywy lodowej, ale może się okazać, że nagle wpadną tam wiatry, które skutecznie uniemożliwią albo zmuszą na przykład do takiej halsówki, takiego pływania, że będzie to trwało nie 2, a 3 miesiące. No to się wszystko może zdarzyć. Także no, to jest woda, to jest żywioł, to jest przyroda, więc tutaj.
Czyli 2 miesiące, czyli pod koniec września powinieneś już być tutaj.
No pod koniec września, początek października.
Początek października, a potem?
Mniej więcej.
Bo to jest, rozumiem, drugi etap, a trzeci?
Tak, a potem, no, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, dopiszą sponsorzy i będą zadowoleni i wszyscy, z którymi współpracuję, no to szykujemy się do wyprawy głównej, która już jest przewidywana na jakiś rok samego trwania.
Ale kierunek?
O tym za chwilę. <laughs>
Dobrze, i ostatnie pytanie, bo przedstawiłem cię jako Artura Szklarza, zwanego Zamydlaczem. Dlaczego Zamydlacz?
Wszyscy mi zadają to pytanie, nie wiem.
Aha, i tak zostało. Dobrze. Artur Szklarz, zwany Zamydlaczem, który nie ma pojęcia, dlaczego nim jest. I Marek Horżyczak, szef redakcji Pogody. Bardzo wam dziękuję.
Dziękuję.
Wracamy już za chwilę.